Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, jak wiemy, starsi bracia z episkopatu odwołali nam nasze święta, tak chrześcijańskie, jak i narodowe. To już są drugie, Bożego Narodzenia. I też chcę z góry wszystkich przeprosić. Słuchajcie, nie wypada. Sam wiem o tym, że nie wypada e, tak sobie jadąc samochodem składać życzenia. Wypadałoby założyć jakąś marynarkę, może nawet krawat, usiąść przy jakimś stoliku, biurku czy tak dalej i e, może nawet przy dźwiękach jakiejś kolendy i złożyć życzenia. To także z góry przepraszam za, za taką sytuację, że mówię to z samochodu. Nie składałem do tej pory chyba nawet takich życzeń, ale w tym roku wypada. A więc słuchajcie, pomimo tego, że te święta zostały odwołane, niepraktykowane, to mimo wszystko ja takowe życzenia składam. Życzenia składam e, takie, żeby święta przebiegły w miłej, rodzinnej, sympatycznej atmosferze, przy dobrym, oczywiście jeżeli ktoś może, alkoholu. Przy lampce dobrego alkoholu dla e, skromnego rauszu. Nic nie mówię o żadnym tam upijaniu się i tak dalej, bo ludzie to mylnie interpretują. Ale w takiej miłej atmosferze nie ma się co przejmować. My ludzie musimy się zdawać, musimy się traktować jak ludzie, a nie tak jak nam tutaj e, e, zalecają z ambon starsi bracia. Teraz tak, <clears throat> to by było tyle. No zdrówka i tak dalej, i tak dalej, ale to wiecie, wszystko wiemy, o co chodzi. Teraz taka już kwestia techniczna. Słuchajcie, ktoś powie, ach, nie mogę jechać, bo jest zakaz, zakaz przemieszczania, panika i tak dalej. A ja mam w zasadzie mm, zasadę niełamania prawa. Słuchajcie, yy, i takową zasadą się kieruję. Nie łammy prawa. Jeżeli macie starszego ojca, starszą matkę i tak dalej, w wieku podeszłym, jak tak, tak to ujmę, co stoi na przeszkodzie, żeby jechać i upewnić się, jak jest u danej osoby ze stanem zdrowia? Zatrzymuję was patrol, jadę do matki, do ojca. Ale gdzie? Ale zakaz, ale coś, ale... No to jeżeli nie, no to proszę pana, jeżeli pan mówi, że wszystko jest w porządku, no to niech pan to potwierdzi mi na piśmie. Pan, pani funkcjonariuszka policji, że nie mogę jechać, że wszystko jest dobrze, to niech pan jedzie tam i sprawdzi. Wszystko jasne. Wszystko w zgodzie z prawem. My jako ludzie mamy prawo naturalne, prawo cywilne do dbania i opiekowania się osobami starszymi. To, co mówią w telewizji teraz, że trzeba starszych ludzi kopać po kostkach, walić z łokcia, wytrącać im tam z rąk widelec czy coś, bo teraz tak episkopat na, tak nas naucza, że starszych ludzi należy wręcz traktować jak, jak zło konieczne.
No więc mówię, postępujmy w zgodzie z prawem. W zgodzie z prawem. Ja na przykład yy, mam w rodzinie taką osobę w podeszłym wieku. Nie mam żadnych skrupułów, żeby do niej jechać. A w razie jakiejkolwiek kontroli nie będę się przytykał. I to wszystko w zgodzie z prawem. Ja tu nie złamę nawet jednego przepisu. Także to by było na tyle w tej kwestii paniki, że ktoś się boi odwiedzać. Ja nie, nie słuchałem się, nie słucham. Może jeszcze dodam... Czekajcie, mamy czas, mamy czas. Słuchajcie, dodam jeszcze, to już kiedyś omówiłem, teraz bardzo dużo jest mm, sytuacji tego typu, że bardzo dużo internautów, u, kanały, wszyscy. Lekarze odmawiają szczepień. Lekarze. Już nawet nie mówią, że personel średni. Tam <laughs> jedna czwarta się tylko zgłosiła i się zastanawia. siedemdziesiąt pięć procent odmawia. Oficjalnie odmawia. I to mówią po kolei na wszystkich kanałach. Oczywiście nie <clears throat> w mediach głównego ścieku, gdzie już zdemaskowano wszystkich tych konowałów, którzy, jak wiemy, wszyscy, którzy występują w telewizji, są opłacani przez firmy, określone firmy farmaceutyczne, co dla mnie nie jest żadną nowością. Dla mnie nie jest żadną nowością, ale dla tych youtuberów, których lubię, niektórych lubię, to jest takie zaskoczenie, że ojej, oni są opłacani, oni mówią za kasę. No dla mnie nie jest to zdziwieniem. Do czego zmierzam? Słuchajcie, e, lata temu, jak zacząłem na YouTube, to jest gdzieś moje filmy, ja omawiałem kwestię szczepień na tą grypę. Na grypę, nazwałem ją grypą i tak dalej, później grypą, nieważne. Nie znam, mając tyle lat, a mając do czynienia z różnymi lekarzami, poza tym ja, wiecie, jestem człowiekiem kontaktowym, ja potrafię z obcym lekarzem w dyskusję wejść i to w ogóle, wiecie, od słowa do słowa, jeżeli to jest człowiek kulturalny, to potrafimy dyskutować. Nie znam nawet jednego lekarza, który zaszczepiłby się dobrowolnie na grypę przez trzydzieści lat. Nie znam. A mowa teraz tutaj. Teraz, żeby sobie to szambo w, w, do organizmu, to ja, ja jestem przekonany, moi drodzy, pomimo że nie mam dostępu do żadnych badań, wyliczeń i tak dalej, że dziewięćdziesiąt procent, jeśli nie więcej, lekarzy nie pozwoli sobie wstrzyknąć tego szamba do swojego organizmu, bo to jest szambo. Zresztą wiemy, że <laughs> też oglądałem ostatnio kanały, że producenci tej szprycery w żadnym wypadku nie dopuszczą, żeby się za, żeby sobie wstrzyknąć tego szamba. Jeszcze mówią, że to robią <laughs> dla dobra społeczeństwa. No super reklama. Ani oni, ani ich rodzina, ani ich dzieci nie, do, nie, nie dostaną żaden, nawet jednej dawki. To mówią oficjalnie. Ci, którzy po prostu sprzedają to, to, ten syf, mówią, że nie, nie, nie dopuszczą, żeby czegoś takiego, żeby zakazić własne rodziny. A tutaj włączamy media, zadowoleni, wszyscy szczęśliwi, potrójna szprycera, jak ktoś ma zbyt silny organizm, ja to omówiłem. Teraz yy, Może powiem tak już troszeczkę żartobliwie, ale po prostu mnie to rozśmiesza to, to zdziwienie niektórych youtuberów. Tak samo jak było z grypą, to samo tutaj, no. Ja, ja jest, <laughs> dla mnie to żadna to nowość, że lekarze odmawiają. To żadna, nic, nic mnie tutaj nie zaskoczyło. Co, per, co do personelu średniego, też mnie nic nie zaskoczy, jeżeli personel średni będzie mówił, że tak, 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 a jak przyjdzie to większość pielęgniarek ze względu na to, żeby nie utracić pracy albo żeby nie narazić się na jakiś ostracyzm w pracy, to też wiecie, ja znam pielęgniarki, które zmuszone zostały do e, przepraszam, do studiowania. Po co im te studia? Bez sensu, ale zmuszone, bo musisz mieć studia. Wszystkie panie pielęgniarki, pamiętajcie, nigdy nie nazwę się pielęgniarki siostrą. I uważajcie na takie słowo. Już kiedyś to mówiłem w swoich filmach. Panie pielęgniarki, może należałoby jakieś tam słowo wynaleźć inne, ale na pewno nie siostra. Panie pielęgniarki yy, powiedzą, że tak, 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 a później pójdzie do koleżanki, wpisz mi, wyrzucą do śmietnika albo tam, wiecie, za... w książce się będzie zgadzało. W książce się będzie, ona jest zaszprycowana, wszystko gra. Mieliśmy ten przypadek słynny teraz z Anglii, yy, gdzie pielęgniarka zemdlała, ponieważ <laughs> wiedziała, co ją spotka. Yy, Nie wiem, dlaczego poświęciła się i ona nie zemdlała ze względu na zastrzyk, nie, nie zemdlała ze względu na to, że poczuła się źle. Ona psychicznie wiedziała, co sobie, co jej strzykują. I po prostu ten szok psychiczny spowodował to, że zemdlała. Ona wiedziała, że to, to, to nie jest żadna mm, szprycera, a już nie mowa, że tam E piątka. Bo to podobno, słuchajcie, jak to jeden z youtuberów powiedział, że za to wymienienie tego słowa prawidłowo, to ci mogą kanał zablokować. Dobra, to by było na tyle, także mówię. Aha, jeszcze na koniec powiem wam, że złożę życzenia, nagram film na temat Sylwestra. Jak będę miał czas, nagram filmik na temat Sylwestra. Także na koniec ja powtarzam jeszcze raz, przepraszam, że w takiej formie to robię, ponieważ mówię, mm, składanie życzeń świątecznych Bożego Narodzenia powinno się e, robić w bardziej dostojnej formie. Bardziej dostojnie, ale chyba rozumiecie mnie, tak, mam nadzieję. E, także i przyjmiecie moje przeprosiny, ale mówię, ja składam, pomimo że to święta biskupi i wielu, wielu księży już odwołało, że to jest... Ach, to już omawiałem po raz wielokrotnie w tych swoich filmach, że to już jest przeżytek. Mamy teraz nowe święta, a te należy, o tych powoli należy zapomnieć. Trzymajcie się na razie.